Proszę Państwa, idziemy na Morto.
Jedziemy do Menton. To jest takie miasteczko najbardziej odsunięte najbliżej granicy z Włochami. trzydzieści minut od Nicei. Więc jedziemy e, autostradą. Chyba też można jechać nie autostradą, tylko wzdłuż wybrzeża. To jest dłuższa trasa, chyba z dwa razy dłuższa, ale my jedziemy teraz autostradą, bo za późno wyszliśmy. To jest historia naszego życia, zawsze za późno wychodzimy gdzieś, więc wyszliśmy o... Będziemy tam o piętnastej czterdzieści. Menton jest takim malutkim miasteczkiem w cytrusowych kolorach, bo on jest znany z tego, że tutaj po prostu rosną dobre cytrusy i mają festiwal. W lutym jest tutaj festiwal cytryn. Każdego roku są różne tematy. I pachnie praniem.
Świeżym praniem. Z dobrym proszkiem, nie jakimś wegańskim.
So, te, to, to miasto jest takim połączeniem trochę Włoch i Francji, bo jest na granicy.
I co? Jak daleko mamy do Włoch?
Super uliczka.
Stąd?
Blisko.
pięć kilometrów?
Może.
To może powinniśmy wybrać się do Włoch.
Może. Nasz pierwszy przystanek magnesy.
Wyspy. Menton.
Myślę, że to nasz magnes.
To jest nasz magnes, znaleźliśmy go.
Super jest!
Super. To jeszcze takie cytrynki na tym, też ładne.
To też są spoko. Moim zdaniem to też jest spoko w kartonie.
To też są spoko, no.
Fajnie.
O, o, jakie jaka dbałość o detale.
Więc to miasto jest po prostu nakierowane na cytryny. Można sobie kupić limoncello, drzewka cytrynowe. Co to jest? A, lemoniadę. Takie schodki do środka są mega strome. Tak wyglądają nasze wakacje prawie zawsze. Jedna rzecz, która jest chyba najfajniejsza jak dotąd, to są takie schody kolorowe, a za nimi na samej górze jest tutaj kościół. Przed nami jest widok na morze. Polecam tutaj przyjść.
Zawsze tak nisko latają.
Tak, to zauważyliśmy, że często jak są gdzieś, mm, jesteśmy w miejscu, gdzie są mewy i latamy dronem, to te mewy właśnie na drona próbują sobie wlatywać i teraz czytamy czemu. I okazało się, że po prostu mewy atakują drony, bo myślą, że to jest jedzenie, albo ich denerwują i myślą, że to jest ich konkurencja. Dlatego musimy uważać, ja się zawsze tak stresuję, ale mam nadzieję, że teraz mamy nagranie. Chcieliśmy wejść na cmentarz, ale chyba jest zamknięty. Cmentarz był star- kiedyś był zamkiem, teraz jest cmentarzem, ale z niego jest super widok na zatokę i ogólnie to jest najwyższy punkt miasta. Menton. Zamknięty jest napisane? Do siedemnastej jednak jest. Może po prostu polećmy nad nim dronem. I co, jest otwarty? <gasps> Jest otwarty! Jednak cmentarz jest otwarty. Lekcja z tego, nie wiem, czy można nagrywać w cmentarzu. Lekcja z tego, to jest do podróży. Jak coś jest zamknięte, to warto zobaczyć z różnych stron, a nie od razu się poddawać, bo może gdzieś jakoś można wejść. Bo tak wygląda cmentarz francuski. Albo Menton. Nie bywam często na cmentarzach, ale ten się wydaje taki bardzo spokojny. Ach, fajnie usiąść. Teraz pójdziemy znaleźć lemoniadę.
Najlepszą lemoniadę w całym kraju.
Le- <laughs>
Być może nawet na świecie.
No i jakieś lody cytrusowe. Ja bym spróbowała cytrynowe, bo tutaj się w tym specjalizują. Polecamy tutaj przy- przyjechać? No?
Polecamy.
Będąc w Menton można jeszcze spróbować różnych deserów z cytryny, na przykład citronier, eklerkę z bezą cytrynową, tartę cytrynową. O, cytrynowy pączek i ciasto cytrynowe. Za chwilę tylko zatrzymujemy się, bo są ładne uliczki. To jest jedna z najładniejszych, chociaż tamta z kaktusem też mi się podobała.
Polecamy wszystkim.
Poszukiwanie, poszukiwanie lodów stanęło na Tutti Frutti z osiemdziesiątego siódmego roku.
Pokaż to.
A, no tak, spróbujemy też lemoniadę, citronadę, czyli lemoniadę.
Cytronadę.
A tutaj teraz idziemy sobie wzdłuż plaży. W Menton jest plaża i jest kamienista, a z tyłu jest super widok na miasto. Polecam pójść do portu i przejść się, żeby zobaczyć plażę z drugiej perspektywy. Super. Podsumowanie naszego dnia. Tam były te fajne schody. Tam jest... U, tu jest cmentarz, gdzie byliśmy. No i przeszliśmy sobie tutaj to wszystko. Łącznie byliśmy tutaj chyba z trzy godziny?
Vloger numer dwa.
Byliśmy tutaj z trzy godziny łącznie. Więc, ale można więcej, tylko my też się zatrzymywaliśmy, żeby robić zdjęcia, ale nie tak dużo. Ale zatrzymywaliśmy się na wielu uliczkach, po prostu wszystko jest mega ładne. Ale myślę, że tak z trzy cztery godziny, jakby się chciało wszystko zobaczyć, to jest okej. <laughs> Fajne miejsce, akurat ktoś tam sobie gra muzykę na żywo. To jest mini port przed nami, a z tyłu są restauracje, tam jest plaża. siedem minut drogi z Menton są Włochy. Oj. Dobra, restauracja El Cipo. Jechaliśmy sobie po prostu na górę, przy wjeździe na tą górę zrobiliśmy sobie zdjęcie, bo była restauracja El Cipo. I dojechaliśmy na samą górę i po prostu końcem była restauracja El Cipo. Więc idziemy do restauracji zjeść. Okazało się, że jest tutaj dos- dosyć dużo osób. Możliwe, jest dobra lub po prostu to jest jedyna restauracja w tej wiosce. Zobaczymy. Więc <laughs> nasza historia dziesięć sekund po. Weszliśmy i niestety pan powiedział, że, że <laughs> to właśnie powiedział.
No possible, no possible.
Więc idziemy gdzieś indziej.
Do innej włoskiej knajpy.
Do włoskiej? Szukamy włoskiej?
Tak myślę. Jakieś ravioli. Co jeszcze mają dobrego?
No ravioli byłoby fajne. Gnocchi, tagliatelle.
Gnocchi, tagliatelle.
Tak. Zostaliśmy w Menton, jesteśmy w restauracji. Ja zamówiłam gnocchi z sosem pomidorowym. Nie robiony na miejscu. A ty co masz?
Ja mam wspaniałą pizzę, nazywa się pizza czwartkowa. Ma kilka rodzajów um, włoskiego mięsa, ma mozzarellę.
Smacznego.
Dziękuję również.